W epoce covidowej każde spotkanie z mieszkańcami, każda impreza plenerowa cieszy szczególnie. Dla mnie jest to też wielka radość, że możemy się spotkać właśnie tutaj w Kroczewie na terenie Parku Podworskiego, parku, który jest symbolem przemian, jakie w ostatnich 2 latach miały miejsce w terenie gminy Załuski. Jeszcze 2 lata temu któż mógłby się spodziewać, że w tym miejscu bardzo zaniedbanym będziemy mogli się spotkać i zorganizować imprezę plenerową o tym zasięgu. Jak widać, marzenia się spełniają, marzenia są możliwe. To zasługa i zaangażowanie wielu osób, całego środowiska samorządowego gminy Załuski. Myślę, że jest tu pięknie, a będzie jeszcze piękniej, bo szereg inwestycji przed nami. Bardzo się cieszę z dzisiejszego dnia. Frekwencja dopisała, dopisała. Pogoda. Myślę, że mieszkańcy długo czekali na te wydarzenie, więc moja radość jest tym szczególna i życzę wszystkim dobrej zabawy.